Zdarza się. Jesteśmy blisko wojny.
To jest według mnie prowokacja jakaś, ale między innymi to z tego wynika, że polskie służby nie działają. My nie mamy takiego sprzętu, mi się wydaje.
Mhm.
Martwi mnie jeden fakt, że y, udało się y, temu obiektowi y, przedostać w ogóle na teren Polski tutaj.
Mhm. Dzisiaj zapytamy Kaliszan, czy czują się w Polsce bezpiecznie w związku z wojną na Ukrainie.
Jak na razie tak, ale czasy są niepewne.
Mhm. A czy uważa pan, że polska przestrzeń powietrzna jest odpowiednio zabezpieczona?
Raczej nie.
Okej, a co pan sądzi w- właśnie o tym incydencie, który miał, mi- miał miejsce wczoraj, e, jeśli właśnie chodzi o upadek e, rosyjskiego drona sto kilometrów właśnie od granicy z Ukrainą w Polsce? Co pan o tym sądzi? Czy to...
No to jest według mnie prowokacja jakaś, ale między innymi to z tego wynika, że polskie służby nie działają.
No właśnie, i co pan sądzi właśnie o polskich służbach? Czy to powinna być taka reakcja, czy, czy, czy nie? Czy to jest kwestia służb, czy może kwestia rządu, jakiego mamy, że to właśnie wygląda w taki sposób, a nie inny?
Raczej to trzeba, takie coś, to takie incydenty, bo, bo to jest nie pierwszy raz, trzeba reagować.
Mhm. Mhm. A czy w takim razie, skoro jakby już się nauczyliśmy, bo już taka sytuacja, tak jak pan powiedział, y, miała miejsce, to czy właśnie powinien się ktoś z tego powodu podać do dymisji?
Raczej to w tym celu to nie mam zdania.
Mhm. A mm, w jaki sposób moglibyśmy właśnie zabezpieczyć e, właśnie polską granicę przed takimi incydentami? Bo na przykład w Izraelu mamy żelazną kopułę, która zestrzeliwuje większość takich.
Po prostu my nie mamy takiego sprzętu, mi się wydaje.
Mhm. A właśnie, bo była jeszcze taka propozycja właśnie od pana Tuska i od wszystkich europejskich przywódców, żeby właśnie tworzyć na granicy właśnie taki system obrony powietrznej.
Broń.
No,
To takie coś by na, na pewno by zdało egzamin.
zdałoby egzamin.
Na razie tak.
Okej, a z czego to może wynikać, że czuje się pani właśnie tak bezpieczna?
No nie wiem, no w tej chwili, w tej chwili tak, nie? Bo a jak to długo będzie, to nie wiadomo.
Mhm. Mhm. A czy uważa pani, że polska przestrzeń powietrzna jest odpowiednio zabezpieczona?
No chyba tak.
Mhm. A czy słyszała pani właśnie o takim incydencie, który miał miejsce wczoraj, właśnie o tym dronie, który...
Tak, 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 tak.
No i co pani o tym sądzi?
No nie wiem, jakoś puścili niżej czy jak, nie wiem, no.
Mhm.
Tak jak wszyscy, chyba tak.
Okej, a czy uważa pan, że polska przestrzeń powietrzna jest odpowiednio zabezpieczona?
Na miarę aktualnych możliwości tak.
Mhm. A co pan sądzi o incydencie, który miał wczoraj miejsce w Polsce właśnie z tym dronem, który spadł? Czy to...
Trudno powiedzieć, skąd to przyleciało, bo nikt tego jeszcze na razie nie wie dokładnie.
Mhm. Mhm.
Zdarza się. Jesteśmy blisko wojny.
Mhm. Czy czujesz się w Polsce bezpiecznie w związku z wojną na Ukrainie?
Czuję się, tak, na ten moment czuję się bezpiecznie.
Okej, a co sądzisz o tym incydencie, który miał wczoraj miejsce? Czy uważasz, że ten dron, który spadł na terytorium Polski, to czy uważasz, że to tak powinno być, czy jednak coś nie zadziałało? Co o tym sądzisz w ogóle o takim incydencie?
Szczerze mówiąc, jeszcze tak dokładnie nie zgłębiałem tej sprawy, tylko usłyszałem, że e, taki dron wdarł się na terytorium Polski, ale no niewiele mogę powiedzieć na ten zdanie, bo po prostu jeszcze się wiele nie, nie wczytałem.
Mhm. Mhm. Okej, a czy ogólnie uważasz, że takie coś powinno mieć miejsce, czy to raczej, raczej takie coś w państwie takim jak Polska nie powinno mieć miejsca?
Naturalnie najlepiej by było, żeby takie sytuacje się nie zdarzały, chociaż wydaje mi się, że raz na jakiś czas niestety takie sytuacje albo przenikają do mediów, albo nie przenikają.
Mhm.
One się pewnie prawdopodobnie będą zdarzać, chociaż naturalnie wyobrażam sobie, idealnie by było tak, żeby one nie latały, tak, nie, nie, niezidentyfikowane nad Polską.
Mhm. Mhm. Okej, a w- jakbyś mieszkał bliżej, bliżej granicy z Ukrainą, czy bliżej bra- granicy z Białorusią, to myślisz, że ten strach jednak bardziej by, jednak bardziej byś odczuwał ten strach, że to akurat na przykład na twój dom albo na twoje pole mogłaby spaść ta, ra- taka rakieta czy dron? Czy wtedy byś inaczej troszeczkę miał na ten temat e, zdanie?
Mm, myślę, że trudno mi się postawić dokładnie w takiej sytuacji, ale mogłoby to mieć jak najbardziej wpływ.
Mhm.
Im bliżej bym mieszkał granicy, tym być może jakieś dźwięki by do mnie e, dotyczyły toczącej się wojny tuż dosłownie wtedy e, za granicą, kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów dalej.
Mhm. Mhm.
Naturalnie miałoby to pewnie jakieś e, przełożenia, jakieś wyobrażenia na, na, na tę wizję, tak.
Mhm. Mhm. Okej, a myślisz, że jak się jakby skończy ten konflikt między Rosją y, a Ukrainą? Myślisz, że te rozmowy pokojowe na Alasce coś, coś przyniosą, czy, czy jednak to nie będzie, mie- nie będzie mieć żadnego wpływu, że ewentualnie Putin się nie zatrzyma tylko na, na Ukrainie i na przykład najechałby Polskę? Jak, jak uważasz?
Naturalnie trudno to przewidzieć, tak?
Mhm.
Myślę, że nikt trzy lata temu nie zakładał, że sytuacja dokładnie potoczy się w ten sam sposób, jak toczy się obecnie.
Mhm.
Ja też nie będę żadnych przewidywań toczył, co będzie za rok, co będzie za dwa lata, na ile te, te porozumienia czy, czy rozmowy toczące się w Alasce będą znaczące dla naj-, w ciągu najbliższych miesięcy, więc tutaj naprawdę ja bym się wstrzymał od jakichś takich szerowań, nie wiem, ostatecznego zakończenia wojny, czy to będzie w ciągu pół roku, roku, czy następnych kilku lat.
Mhm.
W miarę tak.
Okej, a co sądzisz o tym incydencie, który miał wczoraj miejsce, właśnie jeśli chodzi o upadek rosyjskiego drona w Polsce?
Szczerze mówiąc, nie jestem w temacie, nie widziałem jeszcze nigdzie informacji.
Okej, no to y, po prostu spadł rosyjski dron na terytorium Polski. I jakby, czy uważasz, że to tak powinno być? Czy obrona Zareagowała albo i nie zareagowała właśnie, że ten dron w Polsce spadł. Po prostu pytam tak ogólnie, jak, jak ty to widzisz?
Ciężko powiedzieć, pytanie, czy on spadł sam, czy został jakoś, nie wiem, uziemiony, zestrzelony, czy w jakim celu też był, gdzie to dokładnie było, czy przy granicy, czy...
Mhm. Mhm. Mhm.
Za dużo pytań, za mało odpowiedzi.
Okej.
No raczej, raczej chyba nie. Myślę, że to... Chciałbym, żeby to byłby incydent.
Okej.
Nie mam zdania, ponieważ nie mam wszelkich informacji dokładnie.
Mhm.
Yy, informacje, które otrzymuję na bieżąco poprzez media, poprzez telewizję i tak dalej, są niewystarczające, żebym tutaj mógł cokolwiek powiedzieć. Choć martwi mnie jeden fakt, że udało się temu obiektowi przedostać w ogóle na teren Polski tutaj.
Mhm. No właśnie, bo już też kiedyś taka sytuacja miała miejsce i ona właśnie zabiła dwie osoby wtedy.
Tak. W Bydgoszczy podobno spadła rakieta.
Ta... Tak, w Bydgoszczy też była, że spadła rakieta, ale też było właśnie, że trzy lata temu w listopadzie właśnie w Przewodowie spadła rakieta i zabiła ona dwie osoby. Czy właśnie, no właśnie, i jakby, czy pan w związku z tym czuje się właśnie bezpiecznie, że takie obiekty wlatują jednak w przestrzeń powietrzną i się nic z nimi nie dzieje?
Zgadza się, był, był taki, był taki. To znaczy tak, to są, moim zdaniem to są yy, na razie yy, na ten czas yy, przypadki incydentalne, więc tutaj no, nie mam jakichś takich większych obaw.
Mhm. Mhm.
Yy, inaczej, gdyby była taka sytuacja, że powiedzmy zdarzałoby się to często, na przykład codziennie, czy tam kil, kilka razy w tygodniu i tak dalej, no to wtedy można byłoby już tutaj przyjąć taką pozycję no, yy, strachu i, i, i obaw o, o bezpieczeństwo kraju i tak dalej.
Mhm. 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 Bo ogólnie czy jakby nie martwi pana to, że właśnie taki, takie obiekty nawet, czy to są incydenty, czy się dzieje raz na, na jakiś czas, czy właśnie, że nie powinno być tak, że, e, że właśnie powinny te obiekty zostać zestrzelone? Tak jak ma na przykład ma to miejsce nad Izraelem, gdzie tam codziennie coś y, zestrzeliło.
Yy, to, tak, ale to już zupełnie inna bajka.
Mhm.
Nie możemy porównywać tutaj ataku Izraela na strefę Gazy, ponieważ no, to jest zupełnie inny rejon i tam zupełnie inny konflikt.
Mhm. Mhm.
My, my tutaj mamy blisko sąsiada Ukrainę, gdzie toczy się wojna i no, no, jest to ryzyko, że, że te, te obiekty mogą się tutaj pojawiać.
Mhm.
Co do zastrzeleń, to już jest moim, no nie mam zdania, to już jest tutaj kwestia, że tak powiem, rządu i Ministerstwa Obrony, ewentualnie no, rozwiązania tego problemu w jakiś sposób na, na forum rządu, czy, czy tak jak powiedziałem wcześniej, Ministerstwa Obrony Narodowej tutaj.
Mhm.
To znaczy, myślę, że tak, no ale to też zestrzelenie takiego obiektu to też jest zależne od tego, jaki ten obiekt ma cel, jakie zadanie i tak dalej.
Mhm. Mhm. Aha.
No bo no, wyobraźcie sobie, że teraz taki obiekt powiedzmy, nadlatuje nad dużym miastem, tak? I zestrzelenie,
No bo to było sto, ponad sto kilometrów, sto pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy, nie?
tak, no około osiemdziesięciu kilo, dziewięćdziesięciu kilometrów z tego, co słyszałem, na południe od Warszawy.
Więc to... No. Mhm.
Yy, więc no tak naprawdę nie wiadomo, jaki był cel tego, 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 tego tak zwanego drona, bo, bo to jeszcze jest nie wiadomo, czy to był dron wojskowy, czy, czy dron.
Mhm. Mhm. Jasne.
Yy, z tego co wiem, on uległ samozniszczeniu.
Jasne. A gdyby... Aha. A gdyby mieszkał pan bliżej jednak granicy, na przykład właśnie powiedzmy, bo sto kilometrów to jednak jest jednak sporo od tej granicy, ale gdyby mieszkał pan przy granicy, to myśli pan, że obawiałby się pan bardziej o swoje, o swoje życie, o swoje zdrowie, że taka, taki dron czy taka rakieta właśnie mogłaby, mogłaby spaść i po prostu kogoś zabić albo zrobić duże uszkodzenia obiektów.
Yy, no myślę, że pewnie, pewnie, pewnie inaczej bym to odbierał. No nie jestem, nie powiem, bo, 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 bo nie mieszkam blisko granicy, chociaż mam rodzinę na Podkarpaciu.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, trudno mi powiedzieć, jakbym się czuł, będąc tam na miejscu, tak?
Mhm.
I to też, też trzeba zauważyć fakt, że media i społeczność, która mieszka w tamtym rejonie, też jakby ma swoje zdanie, tam inaczej to widzi i tak dalej.
Mhm.
I to też może być tak zwana, tak zwane nakręcanie tematu.
No właśnie, czy właśnie media nie nakręcają tego specjalnie tego tematu, że...
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Moim zdaniem tutaj głównym, głównym takim, główną telewizją, która, że tak powiem, nakręca cały temat, jest telewizja Republika, to jest moje zdanie.
Mhm. Mhm.
Inne media również, bo wiadomo, no to jest na takiej zasadzie, że, że ale te inne media są bardziej, że tak powiem, obiektywne tutaj i, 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 no, i to tak wygląda w tym momencie, tak?
Mhm. Mhm. Okej, a jeszcze takie pytanie, no bo jak e, wtedy właśnie, czy to pod Bydgoszczą, czy właśnie, czy właśnie ta rakieta, która zabiły, zabiła dwie osoby, jeśli to był wtedy inny rząd i opozycja, e, można było zarzucać, że opozycja specjalnie nakręca właśnie nagonkę na, e, na obecną stronę rządzącą, czy właśnie, e, czy ewentualnie w drugą stronę, e, czy to nie wygląda, że właśnie teraz opozycja nakręca właśnie w drugi sposób na to, czy, czy jakby to jakby jest sobie równoważne, czy któraś strona jednak za bardzo w jakiś sposób to przekręca?
To znaczy tak, no tutaj jest o tyle dobrze, że była szybka reakcja tutaj polskiego rządu.
Mhm.
Natomiast no, fakt tej rakiety pod Bydgoszczą, która spadła, moim zdaniem tutaj poprzedni rząd no, próbował, że tak powiem, troszeczkę ukryć ten fakt tutaj, tak?
Mhm. Okej, a czy wtedy właśnie jak ta rakieta spadła e, pod, pod Bydgoszczą, e, to czy właśnie wtedy Minister obrony powinien się podać do dymisji i czy ewentualnie teraz właśnie, gdy, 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 je, gdy jest ta sytuacja, właśnie ta ostatnia, czy właśnie w taki sposób to powinno wyglądać, że właśnie e, minister obrony też się powinien podać do dymisji?
Oczywiście, jak najbardziej. Nie. Minister obrony nie powinien podać się do dymisji w tym momencie, ponieważ jest potrzebny na bieżąco tutaj i nie ma, nie ma, tak jak powiedziałem, nie jest to jakiś taki szczególnie wyjątkowy temat, żeby, żeby do tego stopnia tutaj, no, rząd pokazałby tutaj, że tak powiem, swoją słabość i uległość wobec opozycji, a opozycja w tym momencie wykorzystywałaby to tutaj jakby i nakręcałaby jeszcze bardziej ten temat.
Mhm. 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 Okej. Mhm.
Także tutaj
Okej, a wtedy właśnie jak e, pod...
nasz rząd jest teraz w tym momencie potrzebny, taki jaki jest tutaj właśnie ze sytuacją związaną z wojną i z, z wojną za granicą.
Mhm. Mhm.
I uważam, że tutaj w tym momencie żadnych dymisji przy, tak, przy takim y, y, incydencie, powiedzmy incydencie, nie wiem jak to tutaj konkretnie określić, y, powinno to zostać tak jak jest w tym momencie i rząd, y, zadaniem rządu moim zdaniem w tym momencie, kontrwywiadu i, i, i innych, i innych służb jest zadaniem, żeby to wszystko wyjaśnić jak najszybciej tutaj i podać to do wiadomości publicznej, tak żebyśmy wiedzieli i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Oczywiście z tego, co słyszałem dzisiaj, jest szykowana jakaś nota dyplomatyczna przez ministra Sikorskiego do ambasady Rosji, nota protestacyjna.
Mhm. Mhm.
No wiadomo, reakcja będzie jaka będzie, czyli pokażcie nam dowody i tak dalej, jak zawsze, to tak to jest w standardzie.
Mhm.
Natomiast no, musimy szybko reagować, powiadamiać swoich sojuszników i współpracować przede wszystkim.
Mhm. Mhm.
Druga sprawa, współpraca na zasadzie y, y, obecny rząd i prezydent. To też jest bardzo istotne tutaj, żeby nie było jakichś w takich sprawach koligacji typu zrzucanie odpowiedzialności jeden na drugiego, tak jak było to w przypadku sytuacji w Stanach Zjednoczonych.
Mhm. No właśnie, bo teraz obecnie wybrany prezydent jest też zwierzchnikiem sił zbrojnych, więc on też zarządza e, siłami zbrojnymi.
Sił zbrojnych, tak. Tak. I powinien ściśle współpracować z ministrem obrony narodowej tutaj, yy, pozo- po, porzucając, porzucając jak gdyby, że tak powiem, jakieś swary, jakieś takie problemy, że to jest opozycja, ja jestem z zupełnie innego ugrupowania i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Nie. Tutaj powinna być szeroka konsolidacja w, na obu, że tak powiem, stanowiskach.
Jasne.
Tak, mamy silną armię, jesteśmy w NATO, także nie ma problemu.
Mhm.
Ruscy, dla ruskich byłoby głupotą, gdyby uderzyli dalej na zachód.
Okej, a co pan sądzi o tym dronie, który spadł e, wczoraj właśnie w Polsce? Czy to właśnie jednak ta obrona jest Okej, że, że tak się wydarzyło, że ten dron nie został zestrzelony w jakiś sposób. Co pan o tym sądzi?
No podawali informacje, no nie znam się technicznie, że no nie było zauważone coś, co mogło nadlecieć z Białorusi albo z Ukrainy. No nie wiem, trudno coś tutaj.
A właśnie nie boi się pan tego, że taki obiekt nie został zauważony, że to jednak już któryś raz y, właśnie albo czy to rakieta, albo czy taki dron wpada jednak w polską przestrzeń powietrzną i ląduje na terytorium Polski?
Ale to nie jest niebe-, coś niebezpiecznego. Nie, nie, gdyby to był powiedzmy czołg albo jakiś pancernik, to tak, ale to są tak zwane, Ruscy też mają taktykę tak zwanego siania niepokoju.
Mhm. Mhm. Mhm.
Coś wrzucić, żeby coś ludzi denerwowało, że o, my jesteśmy obok. O, to jest ta zasada taka.
Okej, a myśli pan, że właśnie, bo też jakby w Polsce głosy się pojawiają takie, że jednak e, nie powinno się tak wydarzyć i że to jest już kolejny taki incydent i jednak mm, działania rządu, które, które jakby są podejmowane właśnie, że trochę jednak opóźnili się, e, s-, tak jakby zarzuca opozycja, że jednak trochę opóźnili mm, działanie służb. Czy to, czy to, jak pan sądzi, czy to jakby jest tylko nakręcanie nagonki, czy jednak to tak faktycznie myśli pan, że tak jest?
No raczej nakręcanie nagonki. Nie, nie, wydaje mi się, że armia nasza jest dobrze wyposażona na dobrym światowym poziomie amerykańskim, niemieckim, francuskim przede wszystkim tutaj w Europie i brytyjskim.
Mhm. Mhm.
Mamy dobrych sojuszników, także i rosyjskie bydło, bo to jest tak trzeba nazwać ten kraj, to jest kraj bydła od wieków, który nas nękał i nigdy im się to nie udało, tylko nas okupowali, ale nigdy nie byliśmy i nie będziemy własnością Rosji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukraina też nie jest rosyjska i tam ci ludzie też nie chcą być Rosjanami, ani na odwrót, taka jest prawda.
Mhm. Mhm.
A Putin prędzej czy później tak zwana mafia go zlikwiduje, tak inni odeszli.
Mhm.
No.
A właśnie co pan sądzi o tym, że ostatnio było właśnie spotkanie mm, Donalda Trumpa właśnie z europejskimi przywódcami i jednak zabrakło tam czy to właśnie pana premiera Donalda Tuska, czy to właśnie pana Nawrockiego? Czy właśnie powinna być, Pol- ktoś powinien właśnie, czy to z polskiego rządu, czy to z Pałacu Prezydenckiego e, tam polecieć i się spotkać, czy właśnie jednak dobrze, że nikogo tam nie było, bo może by to w jakiś sposób zaszkodziło. Co pan o tym sądzi, że właśnie Polski tam nie było?
Moim zdaniem nie musiało tam być.
Mhm.
Nie, nie, my nie jesteśmy tutaj bezpośrednimi tak zwanymi negocjatari-, negocjatorami.
No ale jednak graniczymy z Ukrainą i jednak wysyłamy dosyć sporo sprzętu.
Graniczymy, tak, ale nie... Tak, ale tu już nasz rząd też podkreślił, że yy, później po ewentualnym pokoju nie będziemy wysyłać tam ani żołnierzy, ani tam jakichś rozjemczych, czy coś w tym rodzaju.
Mhm. Mhm.
To muszą być wojska, tak jak mówili kiedyś Amerykanie, niezwiązane z tym okręgiem.
Mhm.
Mogą być Chiny, Brazylia, Argentyna, tak sugerowali.
Mhm.
No, moim zdaniem no, paniki na razie nie ma. No. A zawsze jakieś... Ojej. A jakieś nękanie takie...
Sylwestrowo!
Co za patologia.
No nie można.
No, chwilę musimy przeczekać. A to gdzieś nad głową jest. Tragedia.
Debile.
Okej. Okay. To czy w takim razie, jeśli chodzi o działania rządu, jeśli chodzi o obronność, to jest raczej pan bezpieczny?
Myślę, że tak. Nie, paniki to nie ma, bo Ruscy wiedzą, że nie mogą się dalej posunąć, bo po prostu nie mają siły.
Mhm.
Są też wykończeni tą wojną, przecież to słabizna. Ja słyszałem, bo też podawali, że część Rosjan nie dostaje emerytur, rent, bo już słabizna jest.
Mhm.
No, oni wszystko moczą w tych czołgach starych, stalinowskich jeszcze z tych magazynów.
Mhm. Okej. Bo jeszcze dzisiaj słyszeliśmy właśnie taką wypowiedź od jednego właśnie z pana przedmówców, że to właśnie telewizja Republika sieje taką, taki niepokój właśnie. I czy uważa pan, że to jest prawda? Czy, czy jak się po prostu pan na to zapatruje, czy to jednak jest kwestia Rosji, czy to jednak w Polsce coś się, coś się dzieje?
No mogą też mieć tak zwane swoje wtyczki tutaj, robić tak zwaną, siać tak zwaną propagandę.
Mhm.
No nie wiadomo, jakie są źródła tej republiki, no trudno powiedzieć tutaj, ale tak, mają też tutaj tak zwanych swoich popleczników i też od wewnątrz jest siany tak zwany niepokój, żeby była takie, taka nerwówka wśród ludzi. No.